Zapraszam na kolejny test. Dziś sobie przetestujemy taką nowość e, z pirotechniki na moim kanale, oczywiście taką nowość. E, mianowicie dziś będziemy sobie, sobie testować sznur hukowy Trueno Bombs od Salon Roger Fireworks. Jak widzicie na wstępie, jest to już dosyć e, sporych rozmiarów opakowanie. Może jeszcze powiem, e, czym to się różni od e, karabinka, tak? E, no wiecie, karabinek wybucha serią, tak? Tutaj e, od wybuchu do wybuchu mamy tak dwie trzy sekundy przerwy, tak? Także wypada to wolniej. No i też jest to sznur hukowy dziesięciostrzałowy. No i wiadomo, ten huk tutaj też jest o wiele mocniejszy niż w przypadku karabinku, tak? Nie są to pikolaki. Zresztą zaraz zobaczycie, jak otworzę to opakowanie, ale najpierw przejdziemy sobie do tyłu. Jeżeli chodzi o boki opakowania, to absolutnie żadnych informacji tutaj nie ma. Także tak, jest to klasyfikowane oczywiście jako emiter dźwięku. No i z tego względu mamy tutaj kategorię, jak widzicie, P jeden, N E K U dziesięć gram na całe opakowanie, niebezpieczeństwo rozrzutu, certyfikat jeden sześć cztery sześć, Salon Roger Fireworks. Zostało to zakupione na stronie arka fajerwerki kropka p l. Tak to się prezentuje jeszcze raz. Sobie to otworzymy. No i naprawdę, jeżeli chodzi o, o jakość wykonania, to jest bardzo, bardzo duży plusik, tak? Czuć naprawdę już to w rękach. Oczywiście to nie waży nie wiadomo ile, ale <laughs> no już jakość wykonania jest bardzo dobra. No i tak, dziesięć takich właśnie, jak widzicie, solidniejszych i to zdecydowanie solidniejszych petardek niż w przypadku karabinku, tak? Tutaj mamy coś takiego, tak się prezentują te petardki. Coś mi zacięło, ale dobra, jesteśmy. Tak się prezentują te petardki. Z tyłu zaklejone tutaj mamy, tutaj lącik. No, wszy-, wszystkie widzę, że dobrze się trzymają. Tak to wygląda. Tutaj z tej strony odpalamy. No i co najważniejsze, oczywiście ten sznur hukowy lepiej na czymś zawiesić, tak? Z tego względu, że on, no jego tak położymy na luźno, jak w przypadku, jak na przykład na testach karabinki, tak kładę po prostu luźno je na ziemi, no to wtedy wiadomo, że to tak nie odrzuca, nie ma takiego rozrzutu. No tutaj taka petarda, no może jednak troszeczkę dalej spaść, no i jest to jednak takie niebezpieczeństwo, jeżeli to tak położymy na luźno, tak? Także ja to oczywiście zaraz na czymś zawieszę, także na chwilę zapauzuję film, no i już za chwilę widzimy się na teście, tak? Tak to się jeszcze prezentuje i zaraz to zawieszam. Dobra, to do zobaczenia za chwilę.